Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiejszy odcinek, tak sobie pomyślałam, żeby nagrać właśnie kosmetyki, które najczęściej używam w ostatnich dwóch miesiącach, bo trochę, kiedy ja byłam we wrześniu, nie było mojego filmu, chyba w, w, tutaj w sierpniu. No i słuchajcie, chciałabym pokazać Wam kosmetyki, które używam, które bardzo dużo eksploatuję i odkąd wróciłam właśnie do pracy, tutaj mam je w swoim e, używaniu. E, słuchajcie, parę kosmetyków widziałyście na pewno na moim blogu, bądź e, słuchajcie tutaj w trakcie moich odcinków. I przystąpimy, one są tam randomowo. Słuchajcie, ja przy, m, przygotowałam taki box, taką torbę i z niej będę właśnie wyciągać te kosmetyki, które używam. E, pierwsza rzecz, którą naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo kocham. Teraz jest nowy sezon, więc generalnie um, bardzo lubię takie kolory plum, takie wiśniowe, takie niby czerwień, niby purple. I to jest um, rzeczy z Pat McGrath. Ona jest bardzo sławna. Ja chyba podzieliłam się informacjami o niej na moim blogu, także możecie, nie na blogu, na moim kanale, także odświeżcie sobie te, te odcinki. To ona wychodzi w tym świetle, ta pomadka troszeczkę jaśniejsza, ale na ustach, jak widzicie, ona jest taka bardzo ciemny, niby szkarłatny odcień, a nawet burgundowy z takim złotą powłoką. Bardzo dobrej jakości, słuchajcie, ja uważam, że tylko te pełnowartościowe są warte swoje, swojej konsystencji i jakości, gdyż jak na przykład kupiłam tu te małe, to one już są suche i bardzo dobrze napigmentowane, ale nie podoba mi się ich konsystencja. Natomiast te są świetne. To jest akurat kolor Love Train sto trzydzieści dziewięć. Następną rzeczą, ja nigdy nie wspominałam, słuchajcie, cieni Charlotte Tilbury. Ja ten cień kupiłam bardzo dawno. Jak widzicie, ja używam troszeczkę sporadycznie, właśnie mam ochotę, ja lubię kolor navy, lubię taki granat i często używam właśnie tu w zakamarkach, ale teraz przeszłam w takie odcienie, słuchajcie, bardziej bym powiedziała jesienne. Czemu nie, jesień już za rogiem. Ale też uważam, że one są bardzo dobre. Niektóre cienie się sypią, ale ten akurat z tej kolekcji Christmas bardzo mi przypadł do gustu. Te rzeczy, słuchajcie, które ja mam dzisiaj na sobie i często używam, to jest paleta zeszłoroczna Estee Lauder Pure Envy. Słuchajcie, zobaczcie, przepraszam za stan.
Ale są to kolory, które używam nagminnie. Auto, teraz automatycznie używam tego i tego i oczywiście tych dwóch na górze. Bardzo fajna paleta. Moim zdaniem można z nich wyciągnąć tą pigmentację, chociaż nie wszystkie, że tak powiem, są, znaczy one się czasem sypią, ale jeżeli tutaj jakby położycie na specjalny podkład, na, na bazę, to one generalnie wytrzymują bardzo dużo. Następną rzeczą jest znowu Pat McGrath. Ja kupiłam, żeby przetestować te cienie, jestem zachwycona. Używam bardzo dużo tego i tego i one też są skumulowane tutaj na, na mojej powiece, jedne z lepszych. One, słuchajcie, jeśli chodzi o tą warstwę taką metaliczną, one są bardzo metaliczne, więc trzeba uważać też, ale gorąco polecam, jakościowo super. Podkład, o którym jest specjalny odcinek i słuchajcie, ja mam dwa kolory, używam cały czas tego ciemniejszego, bo jednak troszeczkę jeszcze jestem opalona. To jest Futurist Hydra Rescue. Podkład, który, słuchajcie, można używać nawet jako concealer. Jest specjalny odcinek o tym, czy można używać podkładów pod oczy. Niedługo opublikuję, więc bądźcie, zasubskrybujcie mój kanał i bądźcie na bieżąco. Jest to genialny podkład. Ja zostawię Wam link, jeśli chodzi o to, jak on się zachowuje na twarzy, jaki to jest podkład, et cetera, et cetera. Ale te, które spróbowały, które już kupiły, wiedzą, że naprawdę, słuchajcie, to jest jeden z lepszych podkładów na rynku, który generalnie nie jest ciężkim podkładem, a można z niego wycisnąć naprawdę świetną, świetne pokrycie. I ma S P F czterdzieści pięć, czyli tak czterdzieści pięć, dobrą, genialny, genialny, naprawdę, słuchajcie, ja nie mogę się go nachwalić, jeśli tylko go spróbujecie, na pewno będziecie zachwycone. Następną rzeczą, słuchajcie, w końcu położyłam łapki, zaraz Wam pokażę, bo to też będzie troszeczkę taki, e, unboxing. Em, czyli Bronze Goddess, e, linia, która wyszła z opóźnieniem, bo był lockdown, bo był COVID dziewiętnaście, em, z opóźnieniem, słuchajcie, go mam dzisiaj. Świetny bronzer z takim rozświetlaczem, ale używam tylko bronzera. Genialna linia, nie mogłam się doczekać, kiedy położę na nim swoje łapki i słuchajcie, ja Wam pokażę wszystkie rozświetlacze, które używam oczywiście, ale, e, z tej linii właśnie rozświetlającej, ja nie wiem, czy jest, wiecie, wzięłam wszystko, ale chyba tak. Wyszły trzy rozświetlacze. Ja mam je wszystkie. To są z tej linii takiej żelkowej. Jeden odcień. Ten jeszcze, słuchajcie, nie zaczęłam. Następny odcień. Zobaczcie, jak one opalizują. A tekstura pachnie coconut, pachnie jak Bronze Goddess. E, I słuchajcie, mm, co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Naprawdę intensywnie dość pachnie. Trochę mi to przeszkadza, ale ja lubię akurat ten zapach. I, e, najbardziej używany przeze mnie, który dopiero za, trochę taki Ja bym chciała, to jest takie złoto-srebrzyste, to jest właśnie ten, jaką mam, ja uwielbiam w ogóle, jak wiecie, jak oglądacie mnie, <coughs> bardzo kocham rozświetlacze. One y, są najczęściej używane, ale mm, teraz y, dostałam dwa następne kolory, więc generalnie też będę używać. No i słuchajcie, jako że już powiedziałam, że uwielbiam rozświetlacze, mój skatowany zeszłoroczny Bronze Goddess to jest Mirage. Pięknie, też pachnie coconut, ale nie aż tak. To jest, że tak powiem, kładę zawsze tu na cheekbones, na policzki, zaraz po bronzerze. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam Anastasia Beverly Hills. To jest highlighter, um, który się nazywa no po prostu highlighter, słuchajcie, niestety Illuminating Powder with Ultra Smooth Formula. I rzeczywiście to jest bardzo um, formuła taka delikatna, świetna, jako cieni świetna właśnie, jeżeli chcecie sobie właśnie tutaj rozświetlić. I zawsze zbieram dużo komplementów, jeśli ją mam, a mam ją dość często. Następny z zeszłorocznej biżuteryjny tutaj rozświetlacz to jest Heat Wave. Ja go, słuchajcie, wygrałam w takim konkursie tutaj Estee Lauder dla, dla, dla nas pracowników. To jest taki bardziej stonowane stare, nie stare złoto, nawet takie jasne złoto. Też go używam, ale lubię bardzo tą, tą nową kolekcję właśnie w tych opakowaniach. I słuchajcie, nigdy Wam nie powiedziałam, to jest dość nowa marka angielska, Code A. Um, um, ja próbowałam błyszczyk i próbowałam maskarę i teraz właśnie mam maskarę, słuchajcie, ona jest trochę przypomina mi Armani I T Kill. E, jest bardzo długo świeża, bardzo kremowa i widzę, że dużo Arabek właśnie i tych takich make-up junkie, takich osób, które się um, uwielbiają e, testowanie nowego makijażu, właśnie jest odkrywana. Także ja Wam polecam, nie wiem, w Polsce ona jest chyba niedostępna, ale na pewno tutaj ona jest dostępna w Anglii. I słuchajcie, ostatnia rzecz, którą Wam chcę pokazać, ja nie zabrałam tutaj, słuchajcie, e, produktów pielęgnacyjnych, e, tylko dzisiaj makijażowe. E, uwielbiam właśnie, ja dzisiaj jak widzę trochę tutaj nie za bardzo, albo w tym świetle tak wygląda moje brwi, ale one żyją własnym życiem. E, to jest ten Feather Like, e, Feather Like Brow Enhancer, bardzo, bardzo go lubię, e, ale do niego trzeba mieć jednak kredkę, czyli ogólny zarys sobie nadamy. E, tu będzie taka kaligrafia na, na brwiach, ale też go uwielbiam. I to są kosmetyki, które używam non-stop. Słuchajcie, mogę powiedzieć, że odkąd wróciłam do pracy i część właśnie, które dostałam tutaj w sierpniu, więc one są takimi nowościami e, i gorąco je Wam polecam. Patrzę jeszcze, czy coś innego przyniosłam, ale nie. To wszystko. Aha, no i o tym pudrze to wiecie, ale to już się nie chcę powtarzać, bo To już było. E, powiedzcie mi też, które są Waszymi ulubionymi kosmetykami i które właściwie, czy mieliście możliwość właśnie spróbowania tegorocznej Bronze Goddess kolekcji, zwłaszcza tych highlighterów, które są, uważam, jedne z lepszych. E, I dajcie znać, jak Wam się podoba ten odcinek i zapraszam do subskrypcji. A wkrótce będzie też specjalny odcinek tutaj i czy po-, powinno się używać podkłady pod oczy, a jeśli tak, to jakie. Do zobaczenia, pa pa.